Witam wszystkich na moim kanale. Chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować Hondę, która była u mnie na ceramice 3 lata temu. Przyjechała na przegląd ceramiki, uzupełniona została ceramika na przednich błotnikach, masce oraz dachu. Samochód bardzo dużo jeździł w tym czasie. Na pozostałych elementach nałożone płynne szkło, by samochód z przebiegiem prawie 200 tysięcy prezentował się tak, jak widzicie. Gdyby ktoś z Was chciał zadbać o swój używany samochód, żeby wyglądał jak ta Honda, by podbić wartość samochodu, łatwiej było o niego dbać, zapraszam do kontaktu. Myślę, że każdy po wykonaniu takiej usługi będzie zadowolony. Subskrybujcie, obserwujcie, byście byli na bieżąco z moimi realizacjami.